Witam, witam serdecznie w moim garażu. Dzisiaj postanowiłem pokazać bitwę na żywo. O zwycięstwo KV-1S. A ja tam specjalnie furory nie zrobiłem, ale grałem przeciwko znacznie większym tierom. Także tam ósemki były. Ciężko było. Coś tam obrażeń zadałem. Ale wróćmy do T29, bo nim pojedziemy sobie razem. To już jest czołg siódmego tieru. Charakteryzuje się przede wszystkim bardzo twardą wieżą. Tak, wieża z przodu to jest 279 mm. Jeszcze mamy taką osłonę na działo. Praktycznie nie do przebicia. Tu już potem rykoszety. Boki wieży też nieźle. 127, tył 102. Znacznie słabszy. Mówi się często, że już tekturowy jest jego kadłub, niestety. Także trzeba go chronić, starać się wystawiać tylko działo. Pomaga też w tym możliwość pochylania lufy nisko do dołu. No i co? No, jeśli chodzi o działo, całkiem niezłe, ma to najlepsze. 198 penetracji, 320 średniego damage'u. A no co, żeby nie przedłużać, spróbujmy, jak nam pójdzie wspólna bitwa. Ciekaw jestem, czy bardziej mnie będzie dekoncentrować to, że komentuję, czy może bardziej mobilizować. O i tutaj XVM pokazuje nam, że matematycznie mamy nie za wielkie szanse. 35% nam na to daje. Do tego szturm, utrzymanie bazy. Bardzo nie lubię tych szturmowych, a tutaj praktycznie na Erlenbergu niemal zawsze. No. Ciągle ten szturm. Jak to widzę, to od razu mi się odechciewa. Ale nic, zmobilizujmy się. No i spróbujmy coś pobronić naszą bazę. Ja myślę tam się ustawić w tych drzewach na wzgórku. Tam będą z tego zamku wyjeżdżać. Kwestia, czy ktoś będzie tam w stanie nam spotować te czołgi.
No, szans nam dużych nie dano, ale już nieraz taką bitwę udawało się wygrywać, jak i nieraz przegrywać bitwę, która matematycznie niby miała być wygrana, tam nawet w 70% ponad. Tutaj teraz ważna rzecz, żeby nie wychylić się to jest za dużo. Oj, teraz ich szpicel tu nas będzie wykrywał. No i już nas dostaje, nie wiadomo od kogo.
To musiał poczuć.
Na szczęście szpicla zniszczyliśmy, ale ich artyleria już nas widziała, także trzeba szybciutko zmienić pozycję. 2-0 dla nas, ale to dopiero początek. To jeszcze nic absolutnie nie mówi. KV-1S się... Ajajaj. Czemu ja go w żaden sposób nie widziałem? Kurde, wyszpiclował mnie. I arta wali.
Pocisk zrykoszetował.
Kurde!
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili!
Jak mogłem zrykoszetować? Cholera, jeszcze is.
To musiał poczuć. Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Trafiłem Isa, ale co z tego? Atakują ze wszystkich stron. Ja jeszcze w ziemię trafiłem. Świetnie. Najgorsze, co mogłem zrobić, a był wystawiony naprawdę dobrze. Nic, tylko trzeba było go trafić.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
No, tak go trzeba było właśnie trafić wtedy, jak teraz to zrobiłem.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
Kurde, niestety mój sojusznik padł. Ja tu zostaję powoli osamotniony. Kurde! Za bardzo się wychyliłem.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Nie zdążyłem schować wieży. Ach, jest!
Dorwaliśmy go.
Bałem się, że za późno, bo już odwracał wieżę w drugą stronę. Bałem się, że nie zdążę go. Że nie zdążę go dorwać. Uff. Jakie szczęście, że ktoś go rozwalił, bo już się bałem, nie mogłem go namierzyć. KV-1S już nie jest taki odważny. Oba zresztą mają mało życia. O kurde, tygrys. Cholera. Tygrys się tam zaczaił. Się zastanawiałem, gdzie on się podział.
Tym go nie pokonamy.
Fuck it.
Już po nas!
Jejku. Kwestia przeładowania. Nie zdążyłem przeładować. Ale nie jest źle. 9-6. Swoje zrobiłem trochę nawet. 2143 obrażenia mi tu pokazuje. Ha. Ale to jest chwila, kiedy trzeba będzie kupić mechanizm doładowujący, żeby zwiększyć szybkość przeładowania działa. No brakło mi tu ułamków sekund. Nawet chciałem przeładować dosłownie na ułamek sekundy, przystanąć, żeby mną nie trzęsło i oddać strzał, ale pierwszy zdążył on to zrobić. A ja już nie zdążyłem schować się za górkę. A, tu nie mogę przyspieszyć. Hej, zobaczmy, co robią nasi inni. Tu tak, tam jeszcze Tiger nasz. Zobaczmy do Tigera. On tam jeszcze broni mostu. No i KV-1S, nie wiem, czy to nie ten, co mnie załatwił, także Tiger pomści mnie. On już jest na wyczerpaniu. Gdybym ja go trafił pierwszy, byłoby po nim. No, mały, brawo, mały. Aj! Świetnie.
Ale tym gra już jakiś lepszy gracz, tym małym. 11-6, tak jak mówiłem, matematyczne <laughs> szanse to nie wszystko. Takie bitwy da się wygrać. No teraz już niby, no wiadomo, 11-6, czyli mamy przewagę w czołgach, ale oni mają prawie zdrowego Churchilla. O, ten się wystawił niestety za bardzo. Kurde, AMX, uważaj tam. Ach, nie trafił. Nie trafił, co jest? Albo się odbija. Trzeba by się na niego przełączyć, to będziemy wiedzieć pewnie. A i tyłem, tyłem nie zdąży się wycofać? Zdążył. I teraz go oflankuje, tak? Nie? Ach, szkoda. Z drugiej, z tyłu. A nie wiem, czy tam z tyłu nie ma tej... Boi się tej fałki może. A jednak wyjechał z boku, świetnie. Tiger teraz rozwal go. Haha, wolał na małego polować, a wystawić się Tigerowi. Ach. Jeszcze jeden strzał. Jest, świetnie. <laughs> Chyba lepiej mi się komentuje, <laughs> jak moi towarzysze walczą, niż jak ja sam. O, mały robi swoje. A on ma chyba ten magazynek sześciostrzałowy. Także może oddawać bardzo szybko te 6 strzałów. Później już długi, długi czas przeładowania. Jeśli się nie mylę, czy ten AMX już tak ma, ale wygląda mi, że tak. No i zobaczmy tutaj, tu jest ostatniej T29. O, HV1S nawet ze słabszym działem. No, nawet nie zdążył. M6 go rozwaliła. No to super. Co prawda ja poległem, ale coś tam zrobiłem w tej bitwie. Jak widać, i pouszkadzałem. Silnik, kierowcę im raniłem. A gąsienica to normalna rzecz. Gąsienica, zbiornik paliwa, gąsienica, ale tylko uszkodzone. No, 2143 punkty, znaczy uszkodzenia zadane przeze mnie, 770 po moim podświetleniu przeciwników. Tak.
Jeden w ogóle wyspotowany. A, jeszcze chwileczkę dostałem snajpera, tak? W drużynie, o, w punktach drugie miejsce w drużynie. W zadanym damage'u pierwsze, więc mimo że poległem, nie mogę uznać tej bitwy za złą. Wygraliśmy przy matematycznie 35% szans na to. I wynik szczegółowy: 10 strzałów, 9 weszło w cel. No raz tam w wieżę we włas wieży celowałem, nie trafiłem. 7 przebić, także nie wszystkie weszły. Ja otrzymałem 18, to jest właśnie siła, 6 się tylko przebiło. No, czasem można więcej na wieżę pozbierać bez obawy. Także potencjalnie dostałem obrażenia za 4360. Oczywiście to wliczane są te, które się nie przebiły. 12, które się nie przebiły. No i udało się zarobić troszkę. Wow! A, punkty, bo to razy 2, 957 razy 2, bo to pierwsza wygrana dzisiaj. To myślę, że tyle. Ciekaw jestem, jak Wam się podobała bitwa na żywo. Czy więcej takich, czy raczej wybrane lepsze w moim wykonaniu bitwy z powtórek. A także piszcie w komentarzach. A ja się żegnam. Na razie. Do zobaczenia. Cześć!